Przygodą. Wyjaśnij mi, w jaki sposób afirmowanie może być przygodą w ogóle.
Może być ciekawe jak przygoda.
Jako kreacja tego, tej rzeczy, co ty chcesz.
Fajne. Tak.
No ale to już rezultat jest fajny, a nie
No
Ale no to
samo
właśnie.
możesz, ale wyobrażasz sobie, jakbyś to już miał przecież, jak
afirmowanie.
Jeżeli jesteś
afirmujesz.
To jest wizualizacja.
aktywny podczas tej afirmacji, to co mówił Darek, nie?
Ale to i tak wizualizujesz, jak afirmujesz to, co chcesz, nie?
Ale Darek niech powie.
Inaczej lepiej.
Nie,
Jak jedziesz na
No mówią.
wiem właśnie.
wycieczkę, to nie tylko będziesz się czuł, jak dojedziesz do celu, ale już jak wsiądziesz do auta na przykład.
No, to jest skuteczniejsze też.
W sumie.
Dokładnie.
No to ma być ciekawe właśnie, no.
Okej, kochani, wróćmy do modlitwy. I tutaj, że tak powiem, no, jeżeli się modlimy, pamiętajcie, że to się zawsze odnosi, z reguły się odnosi do tego, czego nie wiemy, więc nie kombinujmy, tylko dajmy szansę tej drugiej stronie się wypowiedzieć. I znowu, jeżeli chcemy coś przepracować, to trzeba przyjąć i nauczyć się wbić sobie do głowy żelazną zasadę. To, że ja czegoś chcę, ale nie widzę rozwiązania, jak to zrobić, to nie znaczy, że tego rozwiązania nie ma. Faktem jest to, że ja go w tym momencie nie widzę. I to warto sobie wydrukować na ścianie, po prostu wbić do głowy gumianym młotkiem, bo większość ludzi ma niestety bardzo zły nawyk, że jak od razu nie widzą rozwiązania, to przyjmują, że to jest nie do zrealizowania i że im już nic nie pomoże, więc po co się modlić, nie? No kurde, znowu to samo. Jeżeli widzisz rozwiązanie, to się nie módl, tylko to zrób. Modlitwy z reguły odnoszą się do sytuacji, których nie widzimy rozwiązania, no bo właśnie po to prosimy to wyższe ja, żeby ono nam w tym pomogło.
Mhm.
Dlatego jeżeli chcecie czegoś, ale nie widzicie rozwiązania, możliwości osiągnięcia tego, możliwości zrealizowania, nie rezygnujcie. Bo to nie znaczy, że się nie da. Faktem jest tylko to, że teraz nie widzisz danego rozwiązania. Nie widzisz tej drogi. Ale to nie znaczy, że jej nie ma. Modlitwa nas na tą drogę nakieruje i poprowadzi. Od tego jest.
A może też tak być, że przez modlitwę spotęguje to wywałkę na przykład? Tak jest, tak?
Modlitwy często potęgują wywałki, dlatego że po drodze jest to, że jak czegoś chcemy, to jakby takim ważnym elementem jest też to, że ta nadświadomość nam pokazuje, co w podświadomości jest takiego, czego być nie powinno, co po prostu przeszkadza.
Mhm. Mhm.
Co po prostu przeszkadza i powiedzmy sobie, no to mając podświadomość, mając taki, a nie inny program, będzie nam bruździć w dotarciu do celu. Więc jakby ta modlitwa pokaże nam też, nad czym pracować, co w sobie zmienić, żeby ten czynnik podświadomy nie bruździł.
Albo uwolnienie się od tego tematu środkować, tak?
Tak, no a poukładać to tak, żeby było dobrze, nie?
Może też. Mhm. Mhm.
Dlatego nie zdziwcie się, że przy modlitwach też będzie wam wychodziło, nad czym popracować.
Jak najbardziej tak będzie. I czasem jest tak, że tych obciążeń w danym temacie, tam o co prosicie, jest tyle, że na początku to będzie głównie czyszczenie, zanim przejdziemy do realizacji. Może tak być, bywają takie sytuacje. No to i potem jakby no trzeba to zaakceptować i robić swoje, nie? Są czasami potem maruderzy, którzy mówią, nie, po to się modlę, żeby pracować nad tym, nie? No to no coś tu chyba jest nie tak, nie? <laughs> Okej. Modlitwa realizuje się w różnym czasie. To też trzeba tutaj powiedzieć. Czasem przychodzą osoby, które mówią, modlą się już drugi, trzeci tydzień, nie dostały odpowiedzi. Wiecie, co najczęściej się dzieje w takich przypadkach? Kończy się modlić, zapomina o tym i na przykład za pół roku przychodzi mu odpowiedź. Zszokowany, nie? Bo już dawno zapomniał, że się o to modlił. Potem się okazuje, że ten czas na odpowiedź jest zdecydowanie lepszy niż pół roku wcześniej. Pół roku wcześniej był w takiej sytuacji życiowej, że no nie było, nie przyjąłby, ale na przykład realizacja tego mogłaby nie być korzystna.
Nie przyjąłby tego. A, to.
A pół roku później tak się wszystko pozmieniało, że jest bardzo korzystna. I dopiero wtedy przychodzi ta odpowiedź. Także może być też i tak, a może być tak, że natychmiast dostanie odpowiedzi.
Ale jak sytuacja jest bardzo niekorzystna, to chyba bardziej wcześniej, tak?
To
Czy to zależy też?
Chodzi o to, że Bóg czas i sposób wybiera sam.
Aha.
I dotrze do nas to w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, w odpowiednim założeniu.
Aha.
Dlatego ja zawsze mówię, jak się modlicie, pomodlić się, zostawić niezależnie od wyniku. Bo to, że nie dostaliście odpowiedzi, to nie znaczy, że nie działa, kochani. Działa. Tyle tylko, że możecie dostać ją dużo później, a możecie ją dostać natychmiast. Różnie bywa, kochani. Różnie bywa.
Może być, że odpowiedź będzie dopiero w przyszłym wcieleniu.
To jest pytanie.
Nie spotkałem się z czymś takim, ale jest...
O 12 się mówimy online. O 12 będę.
Dobrze. Ale teoretycznie jest to możliwe. O tych przeniesieniach sobie jeszcze pogadamy, bo to jest ważne również też w innych kontekstach.
A może podświadomość kombinuje tak, żeby przenieść na kolejne wcielenie.
No właśnie, żeby się tym nie sugerować.
No ale to jest dołujące, to zależy. Mi się wydaje, że jak się modlę, i to warto dodać wtedy w modlitwie, że tu, w tym życiu. I wtedy no, tu i teraz to jest narzucanie czasu realizacji.
Tu i teraz.
Ale w tym życiu to też jest narzucanie czasu.
Ale w tym życiu też jest narzucanie.
No właśnie, Darek, to jak to jest?
Różnie.
Zależy. Ulubiona odpowiedź Darka to jest zależy.
Mistrz odpowiedzi, tak.
A tak naprawdę zawsze jest tu i teraz.
Tak jest.
Tak.
Natomiast widzicie, z tymi poprzednimi wcieleniami i następnymi to jest też taka ciekawa historia. Ja wam to opowiem na innym przykładzie, żebyście zrozumieli. Widzicie, czasem obserwuję, że do kogoś dociera... Cześć Janku, chodź.
Jest miejsce?
Nie, tu jest miejsce. Tam jak zajęte, to tu jest.
Że na przykład widzę, że do kogoś dociera jakaś energia.
Jak ugoszczone.
Zaczniemy od tłumaczenia negatywnych energii, to jest najprościej. I na przykład czasem widzę, że kogoś walnie jakaś taka dziwna energia. On ją czuje, jakiś atak energetyczny, nie? On ją czuje, ale potrafi się dostroić tam do ludzi jego wokół, rodziny i tak dalej i kurde, nie wyczuwam nic z jego otoczenia. Nic, nic, kompletnie.
Mhm.
A jednak.
I co jakiś czas obserwowałem, że kogoś tam trafia taka energia, ale za cholerę nie umiałem zidentyfikować źródła. No więc w końcu zacząłem się modlić, żeby Bóg mi pokazał, co to jest, bo to jest specyficzny rodzaj energii, tylko nieidentyfikowalny z jego źródła i otoczenia po prostu, nie? Myślałem sobie, coś z astrala, patrzę, no niby jest astrala, ale takie nie czysto astralne, tylko jest to przekaz, ale nie z jego otoczenia. No ja się zacząłem modlić o rozwiązanie. Przyszło. Przyszło, zrozumiałem bardzo szybko, co to jest. Po prostu kiedyś zauważyłem, że dwie starsze osoby szły tam z jakimiś, no, dewocjonaliami na cmentarz i słyszałem po prostu, jak jedna do drugiej mówi, że mój stary to już 10 lat temu umarł, żeby go chuj szczelił tam, gdzie jest. Mówię sobie, aha, dobra, rozumiem skąd te energie. Mogą jeszcze z tamtego wcielenia żyjący wysyłać do następnego wcielenia po prostu temu, który się już odrodził, nie? Bo na przykład no, ten jej mąż, on się gdzieś odrodził, ale ona mu jest bardzo życzliwa, także ładunki, po prostu czułem, jak posłała ładunek, nie? I mówię, a dobra.
Ale słuchaj, wreszcie mogła mu podziękować widocznie za lata wspólnego.
Tylko on się pewnie gdzieś odrodził, idzie sobie jako dziecko ulicą i
No.
I nagle...
nagle łubudup i mu się po prostu nastrój pogarsza i nie wie, o co chodzi.
No ale to jest podatność na coś takiego.
No jest poddany kiedyś.
A to mówisz o jakimś twoim kliencie?
Nie, ja mówię o pewnych obserwacjach wśród ludzi.
Aha, dobra.
I czasami możemy czymś takim oberwać z Wcielenia wstecz.
Czy dziecko oberwało od żony z poprzedniego wcielenia?
Pamiętajcie, tak, pamiętajcie, że jeżeli jest tam jakiś młody człowiek, który się odrodził, to ci, którzy go znali dokładnie wcielenie wstecz, oni jeszcze żyją, pamiętają go i mają do niego różne nastroje, różne nastawienia, czasem może takie jak ta pani, nie? Czasem mogą być pozytywne. Jak się na przykład za kogoś modlimy, czy komuś dobrze życzymy i tak dalej. No a w następnym wcieleniu może sobie iść ulicą i nagle mu się nastrój poprawia, bo jest jakiś dziwny, tajemniczy przypływ dobrej energii, nie?
A że one jeszcze żyją, on umarł i... Aha, okej.
A to może iść właśnie energia też wspierająca od tych ludzi.
Czyli na przykład jak odwiedzamy groby naszych zmarłych i z taką miłością i życzliwością
Tak,
Mówimy,
posyłamy, to możemy posyłać to już do tych ludzi, już oni już żyją w nowych wcieleniach.
tak, tak, dokładnie. Ta energia trafia.
Czyli ta babka żyje nadal, a on
Tak.
znaczy żyją albo nie.
się umarł i się odrodził po 10 latach. Czyli ona jeszcze jako żywa teraz wysyłała.
Znaczy nie, on się odrodził szybko.
On już żyje jako, na pewno żyje gdzieś jako mały 8, góra 9-letni chłopiec.
A, w ten sposób.
I od byłej żony, znaczy od żony z poprzedniego wcielenia dostał.
No. I my czasami mamy takie rzeczy, że przychodzą do nas rzeczy, które po prostu psują nam nastrój, podwyższają i nie ma identyfikacji tutaj.
No.
To może być właśnie to, że ona przesyła tej duszy ładunek, tylko że ta dusza już jest w innym ciele, nie?
Tylko energie są te same, nie?
Nie kapuje. Ale w świecie energii to nie ma znaczenia najmniejszego, nie?
Darku, a powiedz, a co jeśli jest identyfikacja, kiedy na przykład czujesz, że ewidentnie ktoś ci źle życzy i czujesz taką złą energię od tej osoby?
No to zaczynamy przede wszystkim od identyfikacji naszej podatności, bo nie skupiajcie się na tym, żeby te osoby zmieniać, czy tam oddawać, nie?
Mhm. Nie, nie, jak bardziej jak się przed tym chronić, tylko po prostu bo tego.
Identyfikacja podatności to jest najważniejsze. Oczywiście można stosować ochrony tymczasowe, pomodlić się o ochronę, można też na przykład, nie wiem, wizualizować siebie w kuli światła.
Mhm. Mhm.
Dobre są odpromienniki też.
A co to znaczy identyfikacja?
Tutaj przyniosłem parę odpromienników, jak chcecie sobie zobaczcie, z różdżką jedną do kupienia tam są. Także można się chronić w ten sposób, ale to są ochrony tymczasowe, tak?
Wizualizować sobie, że jesteś w kuli światła.
Tak. Wizualizować siebie w...
Ale nie, chodzi o identyfikację podatności. Co to znaczy identyfikacja podatności?
A, to.
Jest jakiś element, który nas łączy z tym, że to może do nas dotrzeć.
Czy masz podatność na to?
Jakiś element.
Znaczy tak, na przykład no, jestem w jakiejś sytuacji, prawda, z kimś, od czegoś zależy,
Mhm.
No to czy jesteś podatna, czy nie?
coś mnie łączy z tą osobą, jakaś sytuacja,
Mhm.
To jest identyfikacja.
czy na przykład jakiś rodzaj usług, który ona wykonuje wobec mnie, prawda? Chodzi o usługi. No jak i wyjść w ogóle z tej sytuacji, nie?
Aha, czyli stwierdzenie, czy jestem, czy nie.
Znaczy tak jest
No nie dlaczego?
No właśnie.
najlepiej, aczkolwiek nie o to mi chodzi, nie?
Tak.
Na przykład, przykładowo, nie?
No jeśli jesteś, to się tego zachowasz.
Łącznikiem, który powoduje, że uderzenie do ciebie dociera, może być na przykład poczucie winy.
Mhm.
Przykładowo, nie?
Masz takie łączenie problemu,
Ktoś, kto ma poczucie winy, to po prostu to jest normalnie jak tarcza na strzelnicy. To trudno w niego nie trafić po prostu, nie?
A.
I na przykład tym poczucie winy jest tym łącznikiem, który powoduje, że to dociera do ciebie, nie?
Może być bardziej złożone, ale masz atencję.
Może to być na przykład lęk, może to być, nie wiem, jakieś tendencje do umartwiania się, może to być jakieś poczucie odpowiedzialności wobec tej osoby, zobowiązania.
Mhm.
To wszystko to są czynniki, gdzie jakby, wiesz, ona tym uderzeniem spuszcza jedną połowę mostu, a ty tym czynnikiem drugą.
Okej. No tak. Mhm.
I teraz chodzi o to, żeby twoją połowę podnieść, no to ona sobie może robić co chce, nie?
Mhm. Okej.
Nie dotrze to na twoją stronę po prostu wtedy.
Mhm.
I z reguły wtedy te osoby przestają to robić, bo one widzą, że to jak nie
Nie działa.
Są zmęczone.
przynosi efektu, to po co to robić, nie?
Po prostu jak się tylko wyjdzie z danej sytuacji, to czasem jest tak, że to wystarczy, jeśli to dotyczyło tylko tej osoby, ale jeśli jest głębszy wzorzec, to za chwilę z inną osobą to
Tak.
Pojawia się inna osoba.
samo się będzie działo.
Dokładnie tak.
Tak.
Można się pomodlić o uwolnienie od podatności na jakiekolwiek ataki energetyczne 3 tygodnie. Mi to pomogło. Ja też miałam dużo ataków i po tej modlitwie mi dużo puściło właśnie z tych podatności samej właśnie na ataki.
No właśnie.
Modlitwa.
Oczywiście osoby, które was atakują, jak się uniezależnicie, nie będą wam za to wdzięczne, ale one i tak nie są wdzięczne, także
No nie.
Znaczy we mnie to, u mnie to jest tak, że po prostu uderza to po prostu takie sytuacje, że na przykład albo nie wiem, mam wypadek, albo mój na przykład koń choruje, zaczynają się z nim straszne rzeczy dziać i po prostu czuję, że to jest taki no,
machnąć ręką. Ładunek negatywnej energii działa w naszym życiu trochę jak granat odłamkowy na polu walki wśród żołnierzy. Wali przede wszystkim w nas, ale te odłamki jeszcze mogą uderzyć różne rzeczy wokół nas i je zniszczyć, pokiereszować, zranić. To mogą być, to nie musi być istota żywa typu koń, to może być, nie wiem, ktoś w nas walnie, na przykład energetycznie, idziemy do kuchni, włączamy czajnik, łup, spalił się. No, na przykład odpływ tej energii mógł iść w ten sposób, nie? Urządzenia elektryczne, zwłaszcza dzisiejsze urządzenia elektryczne, są bardzo czułe i podatne na różne zmiany energii. Nawet tej duchowej. One to wychwytują. Dlatego pierwsze, co to się da, właśnie czuła elektronika. Bo jak są jeszcze takie elektryczne urządzenia, takie grube, mechaniczne, to raczej nie, ale ta cienka, taka tak delikatna elektronika lubi to odbierać i odbiera. Tak?
Nie wiem dlaczego, ale u mnie to nie działa, bo ja lubię technologię i mam ugadane z moją podświadomością, że no technologii ona nie rusza, jak mnie wywala. No i po prostu u mnie działa.
Ale my mówimy o czymś innym.
Więc coś mam, gdzieś jest jakaś ochrona, nie?
My mówimy, jak ktoś wali w ciebie energią.
Tak, ale właśnie o to mi chodzi.
Może twoja podświadomość...
W ciebie nikt nie wali energią najprawdopodobniej już.
Nie, nie, być może.
Pewnie tak.
<laughs> No.
Może być tak, że chroni wtedy szybko, nie będzie chronić ciebie, tylko elektronikę.
No,
Ważniejsza.
także tutaj po prostu, no oczywiście możemy też w modlitwie poprosić i warto prosić o opiekę i ochronę, o to, żeby
Czajnika.
Mój laptop, chroń mój laptop, najważniejsze. Ja to tak.
siebie i wszystkiego, co się ze mną wiąże. Wtedy nieważne, elektronika, nie elektronika, to po prostu no, będziemy jakby w tym polu ochronnym, aczkolwiek znowu to jest rozwiązanie doraźne. To trzeba zlikwidować ten czynnik po swojej stronie. Wtedy może pół świata was atakować, nie ma problemu, dla was to będzie czysta zabawa, bo sobie będziecie z daleka obserwować i się śmiać po prostu, nie? Wiecie, jak to potem wygląda, kiedy człowiek nie jest podatny? To bardzo przypomina sytuację, jakby wróg ustawiał całe pole armat w waszą stronę, grube, duże, małe, cienkie. Tylko problem jest w tym, że te armaty sięgają najwyżej do 17 km, a wy stoicie na przestrzeni 23 km od nich, nie? No i co tak stoicie i patrzycie, jak oni się pocą, nie? Walą z tych armat, nie?
Jak łapy puk.
Problem w tym, że 5 kilometrów dalej to wszystko spada, nie? Przed wami. No to ono się... Na leżaczek, nie? I fajna impreza. No co tu innego pozostaje, nie?
Popcorn.
Natomiast jak myślicie, jak długo artyleria będzie walić, jak zobaczą, że to w ogóle nie dosięga, nie?
No krótko.
Jak Kung Fu Panda, nie? Z tą kulą tam.
No.
Ale Darek, jak jesteśmy przy tym temacie, bo ty takie fajnie dyktujesz te modlitwy, podyktuj nam modlitwę właśnie o to uwolnienie się od podatności na te negatywne.
Tak, tak, bardzo fajnie. Ty tak pięknie dyktujesz te modlitwy.
Znaczy mogę taką ogólną, nie?
Na ataki energetyczne.
Bo czasami trzeba to zrobić konkretnie z konkretną osobą, czasami konkretnie, czasami bardziej ogólnie, to zależy od sytuacji, w jakiej się znajdujemy.
Aha. Aha.
Nie? No zapiszcie sobie.
Mhm. Ale ogólną.
Dobry Boże, energii Wszechświata, proszę Cię, uwolnij mnie całkowicie i do końca.